Izolacje natryskowe w Zgierzu. Według badań przeprowadzonych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, ponad połowa kosztów energii przeciętnego domu przeznaczana jest na ogrzewanie lub jego chłodzenie. Ponadto trzydzieści procent kosztów ogrzewania i chłodzenia jest wynikiem infiltracji powietrza. Jednym z najnowszych osiągnięć w produktach budowlanych jest izolacja z pianki natryskowej. Pozwala ona znacznie zmniejszyć utratę ciepłego powietrza w domu. Utrata powietrza jest najbardziej zauważalna w miesiącach zimowych. Wynika to z faktu, że zimą istnieje maksymalna różnica temperatur między ciepłym wnętrzem a zimną powierzchnią zewnętrzną domu. Ta różnica powoduje dużą rozbieżność ciśnień między środowiskiem wewnętrznym i zewnętrznym w domu. Skutkuje to przepychaniem ciepłego powietrza wewnętrznego przez wszelkie małe szczeliny do zimna znajdującego się na zewnątrz. Izolacja z pianki natryskowej może dokładnie uszczelnić Twój dom, a tym samym zredukować mostki termiczne, oszczędzając Twoje wydatki. Ocieplenie poddasza w Zgierzu. Izolacja termiczna domu zmniejszy utratę energii cieplnej, redukując przy tym koszty ogrzewania. Założona izolacja z pianki poliuretanowej pozwoli na obniżenie kosztów ogrzewania od trzydziestu do pięćdziesięciu procent. Po naniesieniu natryskiwanej izolacji piankowej w znacznym stopniu zmniejsza ona zdolność akumulacji ścian, tym samym redukuje temperaturę w domu w gorące letnie dni. Pianka izolacyjna pozwoli zniwelować skutki korozji zbrojenia złącza, a ograniczenie zmian rozszerzalności spowodowanych wysokimi i niskimi temperaturami wydłuży żywotność izolacji domów. Izolacja termiczna pianą w Zgierzu. Przy odpowiednim zastosowaniu przez naszego specjalistę izolacji natryskowej obniżą się koszty ogrzewania i chłodzenia budynku. Izolacja ta pomoże również chronić środowisko, wypełniając małe szczeliny, dziury i pęknięcia, przez które powietrze może być wymieniane między wnętrzem domu a światem zewnętrznym. Metoda ta zapewni Twojemu domu doskonałą ochronę przed przeciągami i utratą energii, utrzymując energooszczędny i ekologiczny dom. Jeśli chcesz obniżyć rachunki za ogrzewanie i chłodzenie, powinieneś rozważyć zainstalowanie izolacji natryskowej z pomocą profesjonalnego zespołu Purillo Izolacje Natryskowe. Izolacje poddasza pianą w Zgierzu. Izolacja piankowa ma wiele zalet w porównaniu z konwencjonalnymi metodami izolacji dachu lub poddasza. Pianka izolacyjna ma właściwości termoizolacyjne o wiele razy wyższe niż większość standardowych materiałów o tej samej grubości. Izolacja pianką natryskową jest bardzo lekka i nie obciąża konstrukcji dachu. Bezspoinowa, prosta, monolityczna pokrywa izolacji poliuretanowej obejmuje także dachy o nieregularnych lub nierównych kształtach, których izolacja jest nie do pomyślenia w przypadku konwencjonalnych materiałów.